Dzień dobry Państwu. Do tej pory w cyklu Jak dobrze wypaść przed kamerką opowiedziałam o tym, dlaczego warto mieć domowe studio nagrań, a także jakie pułapki czyhają na nas w tle. Dzisiaj natomiast opowiem o kolorach, czyli jak wykorzystywać kolory w tle, jak wykorzystywać je na sobie, jak je dobierać, a także jak je łączyć i na co uważać w związku ze znaczeniem kolorów. Zapraszam! Nazywam się Joanna Frączek-Broda, jestem doktorem nauk społecznych, trenerką biznesu, a także właścicielką firmy szkoleniowo-badawczej. Proszę Państwa, duża część z nas nie ma zielonego pojęcia, jaką kolorystykę my sami mamy, czy jesteśmy ciepli, czy zimni. Można sobie wykonać test online, one zazwyczaj występują w języku angielskim, ale są rzeczywiście dostępne, można ewentualnie skorzystać z tłumacza Google, który nam przetłumaczy taki test i możemy sprawdzić, czy mamy chłodną, czy ciepłą kolorystykę. Jest to o tyle istotne, że w momencie, kiedy wybieramy strój, czy też wybieramy sobie na przykład kolor tła, warto wiedzieć, który typ urody reprezentujemy, żeby po prostu nie podbić tych cech, których byśmy podbijać nie chcieli, na przykład chorobliwej bladości. Ja mam tendencję do takiej chorobliwej bladości, więc dla mnie te kolory takie właśnie wbrew pozorom nieco przygaszone są odrobinkę lepsze. Przy kolorach takich intensywnych, rozkwitających ja po prostu niknę i wyglądam na osobę chorą. Jeżeli już zdecydowaliśmy się wykorzystywać kolory, wykorzystajmy koło kolorów, które pokaże nam, które kolory można ze sobą bezpiecznie łączyć, a których połączeń jednak unikać. Jak jest zbudowane koło kolorów? Przede wszystkim to, co tutaj Państwo widzicie, pokazuje Wam najpierw barwy podstawowe, czyli czerwony, żółty i niebieski. Połączenia tych barw pokazują nam kolory mieszane, tak zwane kolory sekundarne, czyli kolory jak gdyby drugiego stopnia. Mamy jeszcze kolory, w których mieszamy te barwy podstawowe w innych proporcjach niż pół na pół i to są kolory trzeciego stopnia, czwartego stopnia, no tak w zasadzie można w nieskończoność. I w zasadzie im bardziej wymieszana barwa, tym mniej czysta jest w cudzysłowie i tym łatwiej jest o przekłamanie tej barwy w ramach naszych ekranów, to znaczy w ramach wyświetlania przez nasze ekrany czy też monitory. Jak zatem łączyć barwy? Przede wszystkim wykorzystujemy jedną z trzech zasad. Pierwsza zasada, zasada komplementarności. Niektórzy nazywają to zasadą naprzeciwległości, czyli kolorów naprzeciwległych. Druga zasada jest to zasada trójkąta, a trzecia zasada jest to zasada prostokąta.
Zasada komplementarności, czyli kolorów naprzeciwległych na tym kole kolorów, mówi nam o tym, że to są kolory, które najlepiej do siebie pasują, jako dwa kolory główne. Jeżeli wybieramy dwa kolory główne, czy to będzie na przykład zielony i czerwony, czy to będzie na przykład turkusowy i musztardowy, tak modne obecnie połączenie, raczej się nie pomylimy w doborze kolorów. Druga zasada, zasada trójkąta, mówi o tym, że jeżeli wykorzystamy jedną barwę główną i dwie barwy uzupełniające w takim dosyć wąskim trójkącie, na pewno się nie pomylimy. Łatwo jest to zauważyć w wielu reklamach, w wielu barwach firmowych, na przykład w wielu hotelach, gdzie pracują dekoratorzy wnętrz, gdzie na przykład wykorzystujemy fioletowy, pomarańczowy i żółty, bądź też wykorzystujemy na przykład zielony, fioletowy i niebieski, czy też taki bardzo intensywny wrzos. Te kolory, te połączenia, te triady są bardzo popularne i to są triady, przy których rzeczywiście trudno się pomylić kolorystycznie. Aczkolwiek niektóre odcienie mogą być już znacznie bardziej ryzykowne, na przykład jakiś seledynowy, intensywny. On z niewieloma kolorami będzie nam grał, więc pamiętajmy, że oprócz samego koloru mamy jeszcze nasycenie tego koloru. Czyli jeżeli obawiamy się, że nasze połączenie kolorystyczne jest jednak zbyt drastyczne, zbyt gryzące w oczy, możemy zawsze troszeczkę zmniejszyć poziom nasycenia tego koloru. Trzecia zasada, zasada prostokąta, raczej będzie się stosować w takich zawodach, które bazują na takiej witalności, na wskazywaniu zdrowia, siły, energii, tak? To, czyli wszelkie na przykład kluby, jakiś fitness, dietetycy, trenerzy, oni rzeczywiście będą mogli wykorzystywać tą bogatą gamę kolorystyczną, czy też zawody zajmujące się w ogóle kolorami z natury, jacyś projektanci wnętrz, projektanci ogrodów, ubrań i tak dalej. I tutaj to połączenie czterech punktów na prostokącie tego koła będzie z jednej strony bardzo kolorowe, kolorowy zawrót głowy, ale z drugiej strony wciąż będzie to do siebie pasować. Przykład: ciemny pomarańcz, jasna żółć, intensywny niebieski i intensywny fioletowy. To będą te kolory, które będą się kojarzyć ze zdrowiem, zrównoważeniem, taką równowagą duchową, duchowością generalnie, a jednocześnie zdrowiem fizycznym, tak? Balansem pomiędzy zdrowiem fizycznym i zdrowiem psychicznym. Proszę Państwa, mamy problem z kolorami nie tylko dlatego, że często nie wiemy, jak je łączyć, a także czy do nas pasują, czy też nie, ale także ten kolor, który my wybraliśmy, zanim dotrze do oka naszego odbiorcy, musi pokonać parę, nazwijmy to, bramek.
Pierwszą bramką jest nasze oko. Nasze oko ocenia jakiś kolor, nasz mózg go analizuje, stwierdza, ten kolor mi się podoba i w tym momencie włączamy naszą kamerę. Kamera za pomocą swoich algorytmów przypisuje danemu kolorowi, danej barwie, przypisuje pewne właściwości. Może być to CMY, CMYK, RGB, mogą być to różne sposoby przetwarzania barw i przypisuje każdemu pikselowi na naszym obrazie jakąś, nazwijmy to długość, szerokość, tak? Przy czym ta długość, szerokość na przykład w systemie RGB będzie oznaczała, że ma tyle czerwieni, tyle zieleni i tyle błękitu w sobie, czy też CMYK, tak? Cyjan, magenta i żółty. Te kolory, moi drodzy, występują dosłownie jak punkty GPS na mapie. Każdy piksel na obrazie jest opisany w ten sposób, czyli jak gdyby mamy najpierw oko, później mamy kamerę w naszym aparacie, która przypisuje dzięki swoim algorytmom określony wzór na calutki obraz. Później trzeci typ przetwarzania. To wszystko zostaje skompresowane, żeby zostało wysłane przez sieć. Czyli na przykład Zoom, Hangouts, Messenger, czy też na potrzeby YouTube'a, jeżeli nagrywaliśmy i wrzucamy to na YouTube'a, obraz, który sobie nagraliśmy, który nasz laptop bądź też telefon w jakiś tam sposób opisał, ten obraz, moi drodzy, zostaje wysłany i w związku z tym najczęściej jednak spakowany, czyli usuwa się pewne graniczne obszary, czyli jeżeli na przykład mieliśmy kolor żółty i on powoli przechodził, gradientowo przechodził płynnie na przykład w pomarańczowy, to w ramach kompresji usuwane są niektóre wycinki i uzupełniane są kolorami, które występują obok. Oznacza to, że na przykład zamiast ładnego przejścia płynnego koloru będziemy mieli takie przeskoki, tak? To jest ta kompresja. Więc to jest trzecia obróbka. Później, w momencie, kiedy to dociera do jakiegoś komputera, telefonu, telewizora smart, zostaje to ponownie rozpakowane, cała ta paczka informacji, tak? No i piąty typ obróbki, piąty poziom obróbki to jest sam ekran czy też monitor. On też będzie miał różne ustawienia, różną kalibrację. Szósty to jest oko naszego widza, czyli mamy w zasadzie nie 5, a 6 punktów, w których może pójść coś nie tak. My możemy mieć problem ze wzrokiem. Nasz telefon może mieć nie do końca dobre algorytmy i może niewłaściwie odwzorowywać kolory. Potężne spakowanie naszej paczki informacji, którą wysyłamy o kolorach, może pójść nieco za daleko i obraz zostanie zapisany w taki sposób, że będzie później bardzo nieprzyjemny dla oka. To samo jest przy rozpakowywaniu. On też może zostać rozpakowany w sposób, który będzie zagrażał płynności obrazu.
Monitor naszego widza, ekran czy też smartfon naszego widza może być skalibrowany w nietypowy sposób, dzięki czemu nasze barwy będą zupełnie inaczej wyglądać niż to, co my pomyśleliśmy. No i ostatecznie nasz widz także może być częściowo daltonistą bądź całkowicie daltonistą i wtedy już te nasze barwy się nie do końca będą sprawdzać. Bądź też może po prostu na przykład nie lubić <laughs> pewnych kolorów, tak? Więc czy też może być do nich uprzedzony na podstawie na przykład kulturowej. Na podłożu kulturowym, czyli z punktu widzenia kultury własnej, czyli semantyki kolorów, znaczenia kolorów. Więc mamy tyle punktów, w których może pójść coś nie tak, że z tego względu właśnie zachęcam do raczej takiej oszczędności kolorystycznej. Im mniej tych kolorów, tym mniejsze ryzyko, że gdzieś coś pójdzie nie tak. Szary jest znacznie trudniej przekłamać, biały czy też czarny, niż kolor, a tym bardziej intensywny kolor, szczególnie te kolory niepodstawowe. Ostatnią kwestią, którą chciałabym poruszyć, jest kwestia semantyki kolorów, czyli znaczenia kolorów. To znaczenie my mamy bardzo intensywnie wdrukowane w nasze postrzeganie i tak naprawdę znaczenie kolorów interpretujemy dwojako. Pierwsza kwestia to jest kwestia ewolucyjna, czyli intensywne kolory, takie czerwone, seledyny, wszelkie karmazyny, pomarańcze, kojarzą nam się w jakiś sposób z ostrzeżeniem, co jest wykorzystywane na przykład na znakach ostrzegawczych. Z drugiej strony jest to znaczenie wdrukowane nam w umysł w procesie socjalizacji, czyli w procesie wychowania i dorastania w społeczeństwie. I jest to już typowo kulturowe zjawisko. I to oznacza, moi drodzy, że z jednej strony odbieramy kolory w sposób naturalny, w cudzysłowie naturalny, natura kontra kultura, tak? Odbieramy je w sposób podświadomy, taki wspólny dla wszystkich ludzi. Z drugiej strony, niestety te znaczenia kolorów są różne dla różnych regionów, kultur, czasami płci, religii itd. Także na przykład intensywnie pomarańczowa żabka prawie we wszystkich ludziach wzbudzi jakieś takie podejrzenia podświadome, atawistyczne, że być może ta żabka jest na przykład w jakiś sposób jadowita, albo jej skóra na przykład jest pokryta toksyną. My możemy sobie z tego nie zdawać sprawy, ale podświadomie będziemy się po tej żabce spodziewać nie najlepszych rzeczy. Natomiast z drugiej strony ten sam pomarańczowy, kiedy zostanie wykorzystany przez człowieka w stroju, w tle, w pomalowaniu budynku, już będzie interpretowany kulturowo. Prowadząc rozmowy, wideokonferencje ze współpracownikami Z innych kultur, my musimy to uwzględnić, że ten kolor, który daliśmy na przykład w tle, może być kolorem zarezerwowanym dla dziewczynek i wyjdziemy na taką lolitkę. Albo na przykład zaserwujemy naszym znajomym kolor śmierci, tak? Kolor rozpaczy, kolor depresji. Ja podam przykład w kulturze europejskiej, kulturze północnoamerykańskiej. W ostatnich latach bardzo silnie ze zjawiskiem depresji powiązał się kolor niebieski. I w zasadzie wynika to także z pewnych takich atawistycznych relacji, to znaczy im dalej patrzymy w dal, w przestrzeń, tym bardziej obraz staje się niebieskawy. To wynika po prostu z pewnych właściwości powietrza i z pewnych właściwości światła. A w związku z tym, jeżeli malujemy góry akwarelami na przykład, to te góry im dalej, tym bardziej niebieskawe się stają. Stąd też to oddalenie, na przykład emocjonalne oddalenie, jest często podkreślane na plakatach, na zdjęciach przez kolor niebieski, przez taki zimny niebieski. Z drugiej strony w kulturze chrześcijańskiej kolor niebieski jest to kolor Matki Boskiej, czyli jest to kolor opiekuńczy, który oznacza opiekuńczość, opiekę roztaczaną nad innymi. Współczucie, także czasami empatię. Więc my jak gdyby wykorzystując jakiś kolor, musimy pamiętać, że ten kolor ma ileś tam znaczeń, które możemy wykorzystać. Możemy na nich zagrać. Problem pojawia się wtedy, kiedy my nie wiemy, czym gramy. I na przykład nie wiemy, co oznacza czerwony, że czerwony dla niektórych kultur jest to i owszem krew, walka, czasami miłość, pasja, ale dla niektórych bogactwo. I może się okazać, że jeżeli umieścimy takie czerwony wokół nas w trakcie rozmowy biznesowej, ta osoba jest przekonana, podświadomie, bardzo się na tym wzbogaca, a mówimy o działalności charytatywnej. Chodzi o wzbogacanie takie typowo materialne, fizyczne. Więc na to zwróćmy uwagę. Też na przykład chociażby kolory żywiołów nie zawsze są oczywiste. Przykładem może być między innymi właśnie kolor czerwony. Czerwony oznacza ogień w kulturze europejskiej bądź też w kulturze chińskiej, natomiast w kulturze arabskiej oznacza już powietrze, czyli coś, co jest dla Europejczyków całkowicie kontrintuicyjne. Planując jakiekolwiek wykorzystanie kolorów, musimy mieć z tyłu głowy właśnie tą semantykę. W dzisiejszym filmie opowiedziałam o kolorach, czyli jak je wykorzystać, jak je łączyć, a także na co uważać w związku z semantyką kolorów. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Państwa przydatny. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania bądź chcecie zostawić komentarze, zapraszam poniżej, bądź na moją stronę facebookową lub na moją stronę firmową www.kombinatwiedzy.pl i mam nadzieję do zobaczenia przy następnym odcinku. Zapraszam do oglądania.
W następnym odcinku zajmiemy się wykonaniem samodzielnie tła, takiego, które spełni wszystkie wymagania, o których mówiłam wcześniej i które uniknie większości błędów, o których mówiłam w trakcie tych wszystkich filmików. Jednocześnie będzie to ostatni odcinek dotyczący tła. W następnych odcinkach przejdziemy już do samych siebie, do oświetlenia, do sprzętu, do audio, do postobróbki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam serdecznie na następną część.